Siemaneczko, z tej strony Tomi, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku sobie wylosujemy zwycięzcę tego konkursu, który miał ostatnio miejsce na moim kanale. Jest to konkurs świąteczny, który był na Mikołajki, więc miał miejsce tydzień temu, równo 7 dni minęło. Jak obiecałem, tak robię tutaj właśnie dzisiaj losowanie. Zgłosiło się was 38 osób, gratuluję każdemu. Znaczy gratuluję, życzę powodzenia każdemu. Jeśli chodzi o komentarze, ja sobie przejrzałem tutaj, większość komentarzy usunąłem. Jak ktoś na przykład napisał 2, 3, 3 albo 3 komentarze z tego samego konta, to po prostu usunąłem i zostawiłem mu ten komentarz, który jest właściwy i nawiązuje do konkursu. I co, słuchajcie, przechodzimy sobie tutaj na stronkę. Na stronce sobie tutaj wrzuciłem już link do tego filmiku i wystarczy, że tutaj wypikuję randomowy komentarz i zobaczymy, kto wygrał. Przypominam, że wygrana to jest dowolna usługa do 30 zł, albo jak ktoś chce, to PaySafeCard tej samej wartości, więc pikujemy i uwaga, zwyciężył Seba S. Zrobiony nick Coco Yosil, serwer minefox.pl. Chciałbym doładować portfel na Wojownicę vs Potwory 3, a tak by the way, czekam na serwer RPG. No to Seba, gratuluję Ci, wygrałeś tutaj. No mam Ci doładować twój portfel. Z tego co widzę, tutaj mam twój nick, ok, doładuję Ci portfel za 30 zł, żebyś sobie mógł tam coś kupić na serwerze Banana, więc to byłoby tyle, słuchajcie. Przypominam, że w dzisiejszym dniu jeszcze wyleci jeden odcinek z openingu o 18, więc wyczekujcie. I to do zobaczenia w kolejnych odcinkach i kolejnych konkursach na moim kanale, które na pewno jeszcze będą miały miejsce takie. Więc trzymajcie się, yo!